To może pokażę taki stół wykonany przeze mnie, uspawany z kształtownika o wymiarach tam powiedzmy sto trzydzieści tam chyba sześć na sześćdziesiąt sześć, tak żeby można po prostu sto dwudziestkę płytkę sobie położyć i obrobić. Jest to stół taki z takim odciągiem. Od spodu jest taka szyna tutaj spawana, podłącza się odkurzacz. No i się działa odkurzaczem. Nogi są oczywiście rozkładane. <clears throat> O, pyk, rozkładamy nóżki. Stół podnosimy. O, stoi. Podłączamy odkurzacz. Już chwileczkę pokazuję. Podłączamy odkurzacz. Pyk. I tutaj przez ten żazik jest ściągany cały urobek i kurz podczas cięcia. Co tam jeszcze fajnego jest takiego? No jest tu taka e, blacha, która była w komplecie z laserem takim do płytek. I wiadomo, ten laser ma tutaj yy, magnes. Można sobie tą blaszkę przykręcić z jednej strony bądź z drugiej strony tego stołu. Zależy, z której strony tam potrzebujemy yy, większą część, żeby po prostu nie wystawała poza stół, nie, nie spadała. No i co, ustawiamy sobie laser. Laser jest po to, żeby go po prostu, yy, żeby on pokazywał nam tą linię cięcia tutaj, żeby, yy, żeby po prostu ta linia, yy, znaczy po tej linii ciąć i, i nie powiększać tego żazu, bo wiadomo, im bardziej jest precyzyjny ten żaz, tym lepszy odciąg. No i co, potem kładziemy sobie na przykład płytkę, taką elkę, tu akurat taka elka leży. O, kładziemy, może ja zgaszę światło, żeby było lepiej widać. Nie wiem, czy, czy będzie tu widać. O, Bo tutaj może lepiej będzie widać. O, i tutaj sobie ustawiamy tą płytkę. Jednak kurczę ciemno. Tak znowu ciemno, już się ciemno zrobiło. Ustawiamy sobie płytkę, no i jedziemy po, te, po tej linii, nie? Szlifierką. Oczywiście trzeba to przypiąć jakimś, jakimś ściskiem. Na przykład takim. O. Pyk i no i mamy. I tutaj przez te otwory, takie są tam, wiadomo, to są otwory takie yy, właśnie, że po to, żeby włożyć ścisk, trzeba go rozmontować. Dociskamy sobie tą płytkę i żeby się nie przesuwała i można po prostu śmiało ciąć. Koszty tego stołu śmieszne, bo można powiedzieć, płyta kosztowała w Castoramie, kupiłem około sześćdziesiąt parę czy siedemdziesiąt parę złotych bodajże. Stelaż gdzieś około, no powyżej pięciu dych, tak myślę, bo nie pamiętam dokładnie, bo to jakiś czas temu było. I wiadomo, robota, spawanie, elektrody, wkręty jakieś tam, blachowkręty. No i tak poza tym, no to, no to całe koszty. No myślę, że no jeszcze został zaolejowany, ale olej też nie liczę, bo po prostu zostało mi się z jakiegoś tam parapetu, kiedyś tam olejowałem. Także koszty gdzieś całkowity, koszt całkowity tego stołu, no to gdzieś około stu pięćdziesięciu złotych, także myślę, że każdego stać jest na takie coś, tylko po prostu trochę chęci i, i można sobie samemu zrobić coś takiego, nie trzeba płacić, a widziałem na jakichś tam portalach, czy gdzieś tam aukcyjnych, to stoły są, no, że tak powiem, no w takich cenach, że ręce opadają. No, to tyle. Pozdrawiam. Na razie.